W gminie Police znajduje się dziewięć przedszkoli i jeden żłobek. We wszystkich placówkach na koronawirusa chorowały albo dzieci, albo personel. Najwięcej zachorowań było w przedszkolu numer jedenaście.
Ktoś zachoruje, zgłasza do swojej placówki, do dyrektora. I to jest jakby taka pierwsza rzecz. Dyrektor kontaktuje się z sanepidem. I mamy kanały komunikacji, z tym nie ma problemu, z telefonami. Jest osoba w sanepidzie, która tym się zajmuje, a więc dyrektor informuje o tym, bo często wie wcześniej od sanepidu, że taka sytuacja ma miejsce. Potem w zależności od tego, ile osób zachorowało w danym dniu, podejmowane są decyzje. One są w trójkącie: sanepid, dyrektor przedszkola i gmina. Na ogół to wygląda w ten sposób, że jak to są pojedyncze zakażenia, zawieszamy funkcjonowanie jednej grupy. Jak to jest większa grupa, to się zamyka przedszkole, zawiesza funkcjonowanie na czas, który jest ustalony wspólnie z sanepidem.
Po feriach zimowych, które w tym roku potrwają do siedemnastego stycznia, najmłodsi uczniowie wrócą do szkolnych ławek.
Pewnie pierwsi wrócą do szkół, jeżeli chodzi o te szkoły gminne, to uczniowie szkół podstawowych. Jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, to pewnie klasy maturalne, a więc ci uczniowie, którzy przygotowują się do egzaminów, do matur. Kiedy to będzie, to jest niewiadoma, to zależy od tego, jak się będzie kształtowała sytuacja epidemiologiczna. Wszyscy mamy nadzieję, że szczepionki pomogą nam wrócić, ale też wiemy, że szczepienia będą trwały długo.
Nauczyciele są grupą osób, która w Polsce ma być szczepiona w pierwszej kolejności po personelu medycznym.
Wyrażam nadzieję i przekonanie, że będą tą grupą, która będzie to robiła w sposób powszechny, że, że to jest jakby sposób na normalne funkcjonowanie i że będą się szczepili. Ja osobiście namawiam wszystkich dyrektorów, nauczycieli, żeby to zrobili. Oczywiście sam to zrobię, nie przed kamerą i w terminie odpowiednim, ale, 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 ale tutaj nie, no to jest dla mnie rzecz oczywista. Trudno uczyć o higienie, o czymś innym, o zdrowiu, od tego jest szkoła, a samemu przykładu nie dać. A więc nauczyciele, proszę was, szczepcie się.
Nie tylko nauczyciele znajdują się na pierwszej linii ognia, także cały personel pomocniczy pracujący w szkołach i przedszkolach, czyli osoby sprzątające, woźni i administracja, którzy codziennie mają styczność z dużymi grupami ludzi.